Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> Troszeczkę późnym wieczorem, ale moi drodzy, obowiązków sporo, więc w związku z powyższym dopiero na wieczór znalazłam nieco czasu. Skarby moje kochane, temat dnia. Przeczytałam wszystkie Wasze komentarze z propozycjami. Słuchajcie, zanotowałam sobie kilka fajnych temacików, bo faktycznie są one godne do tego, żeby, wiecie, podłubać, porzucać Wam karty na to. Ale słuchajcie, temat, który urósł naprawdę w lot przed chwilą. Rozmawiałam tutaj jedną z naszych, no dobra, z Wami, z jedną z Was i po prostu temat w trakcie rozmowy, bo akurat rozmawialiśmy też o takich różnych tematach związanych z rytuałami i moje drodzy, temat powstał na poczekaniu. A jest on, czego możecie poczekać? Jak to szło? Poczekajcie. Karty przetasowane, ale żebym wiedziała na pewno, jak to było sformułowane słowo w słowo, bo to jest bardzo ważne. Co on zrobi względem Was? Co on albo oczywiście ona zrobi względem Was? Jak się zachowa, tak? Jak postąpi? I moi drodzy, zapraszam wszystkich tych, którzy mają taki dylemat, tak? To może być oczywiście facet, kobieta, słuchajcie, przyjaciółka, koleżanka, nieważne, ale możecie się zastanawiać na przykład, jak ta osoba postąpi wobec Was, tak? Jak ona się zachowa, co zrobi, tak? Moi drodzy, dwie możliwości do wyboru. Opcja, no niech to będzie, słuchajcie, opcja 1, opcja, no nie 2, opcja 2, tak, opcja 2 i moi drodzy, wybieramy sobie tą talię, która bardziej przykuwa wasz wzrok. To bym bardzo chciała, żebyście to właśnie mieli na uwadze, moi drodzy, i zaczynamy, słuchajcie, dosłownie za chwileczkę czytanie. Daję wam dosłownie chwilę. Dobra, słuchajcie, dwójeczki odsuwamy sobie na bok i słuchajcie, startujemy sobie z jedyneczkami. Te jedyneczki tutaj niech sobie gdzieś leżą, one są tutaj być może jakoś mocno istotne, znaczy tutaj tak, żeby ta jedyneczka była istotna w sensie tutaj w kadrze, tak? I moi drodzy, ja mam talię przetasowaną pod to pytanie i wyciągam po prostu dla Was tutaj karciochy i zaraz sprawdzimy, jakiego zachowania możecie się spodziewać. Powyciągam sobie, słuchajcie, wszystko, a to co chcę, a potem będę Wam omawiać. Kochani, relacja generalnie stricte karmiczna tutaj się w ogóle nam odbija. To znaczy nie tyle karmiczna, że Wy macie jakieś długi pomiędzy sobą karmiczne, bo słuchajcie, naprawdę bardzo mocno chcę tutaj to jakby wykluczyć. Bardziej to widzę jako formę bliźniaczych dusz, tak zwanych twin flamesów, kochani, którzy tutaj w karcie gwiazdy, w karcie przeznaczenia, w karcie losu nam się tutaj objawili. Moi drodzy, Jakiego zachowania możecie spodziewać się ze strony tej osoby? Moi drodzy, jeśli jesteście relacją małżeńską, partnerską, stałą, powiedziałabym, że tutaj wszystko jakoby pięknie w tym kierunku idzie po to, żeby, że tak powiem, funkcjonowało i było jak należne. Trzy monety jest to karta projektu, współpracy wspólnej nad czymś, rozwijania relacji, czy też w ogóle rozwijania, powiedzmy, waszego dotychczasowego związku. Słuchajcie, dla tych, którzy okej, spotykacie się, jesteście razem, nie mieszkacie razem, nie macie jeszcze jakichś, powiedzmy, wspólnych planów i tego typu rzeczy. Kochani, sytuacja taka, że ta osoba jak się zachowa wobec was. Ja bym powiedziała, że ona bardzo mocno chciałaby rozwinąć tą relację, dlatego że karta cesarzowej pośrodku może tutaj mówić o sytuacji stałości, którą chce z wami uzyskać, tak? To jest partnerka stała, to jest, kochani, żona. Po prostu zwyczajnie, więc może pracować nad tym albo zastanawiać się, jak ma tego dokonać, tak? Bo trzy monety jest to całkowicie nowy projekt, całkowicie nowe jakieś, powiedzmy, klimaty, nowe jakieś plany dotyczące waszej relacji, kochani. I może też taka sytuacja być, że ta osoba w tym momencie <clears throat> pracuje nad tym, bo tu zwróćcie uwagę, że nasz ktoś na tej karcie również podjął pracę nad kształtowaniem, budowaniem czegoś, tak? Na razie to jest, powiedzmy, w formie rysunków oczywiście, tak? On tutaj fizycznie pracy nie wykonuje, ale jakiś zarys w głowie czegoś może zwyczajnie, kochani, tutaj mieć. I opiewa się to na tym, że karta cesarzowej będzie pokazywała o osobie, tutaj bardziej się skłaniam ku kobietom, która jest partnerką, kochani, stałą w tej sytuacji. I jest Wam to przeznaczone, moi drodzy, bo karta gwiazdy, zresztą tutaj bardzo pięknie pokazana jako <clears throat> postać lisa i żmii wpatrzonej w gwiazdę nad jakąś sadzawką, która niewątpliwie mi przypomina troszeczkę serce. Aczkolwiek takie mocno wyryte serce to oczywiście nie jest, ale nie wiem czemu, jak kupiłam tą talię i spojrzałam w tą kartę, to pomyślałam sobie, kurczę, serducho tu na jakieś takie ten... No ale dobra. I jest to jakaś taka sytuacja pójścia za przeznaczeniem. Kochani, ta osoba może być wami też oczarowana, bo karta gwiazdy to jest, wiecie, jak nieraz się mówi, kurczę, patrzycie jak w gwiazdę na kogoś, tak? Więc jest to w pewien sposób spełnienie jego marzeń, spełnienie jego życzeń, on może być wami oczarowany, więc w pewien sposób pomimo tego, czy to jest relacja bliźniaczych dusz, czy nie, pomimo tego, czy będzie chciał dążyć do, czy to inaczej, że los w pewien sposób tak czy siak was ze sobą zetknie, albo też postaracie się tutaj coś ze sobą zbudować, to tak czy siak jest to również taka sytuacja, w której on, ta osoba może być wami oczarowana, po prostu zwyczajniej. Możecie być dla tej osoby spełnieniem marzeń i dlatego on będzie chciał tutaj zrobić wszystko, kochani, żeby w pewien sposób zbudować coś wspólnie. Ale moi drodzy, ja mogę sobie tutaj tylko oczywiście gadać. Dociągniemy i zobaczymy, czy ja w dobrym kierunku te karty w tym momencie widzę, bo wiecie, no kurde, jest 21 z kawałkiem, wiecie, ja już mogę być też trochę słabo myśląca, nie? Jedziemy do trójki monetowej.
Nad czym ta praca tu? Nad sześcioma buławami. Słuchajcie, on zdecydowanie chce ugrać coś, wygrać coś, tak? Chce poczuć, że udało mu się, że jego plany, tak bym to powiedziała, udały mu się, tak jak sobie to tutaj narysował, wykreślił, wymarzył, zaplanował, tak? Wykreował. Bo on tutaj kreuje, moi drodzy. On tutaj dopiero jest w fazie planowania czegoś, pójścia ze swoim życiem do przodu, całkowicie nowego pójścia z czymś do przodu i on bardzo mocno, kochani, tutaj jakoby pracując nad tym, chciałby poczuć, że mu się to udało. On chciałby stwierdzić, kurczę, mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z moim planem, tak, że uda mi się, że tak powiem, zrobić to, czego chcę. Tutaj niewątpliwie, słuchajcie, mechanik naprawia samolot, więc po prostu chciałby uruchomić to, nad czym pracuje. Dobra, co ta cesarzowa, kochani? Zobaczmy tą cesarzową, bo słuchajcie, taki lekki wątek mi gdzieś tutaj po boku się snuje. <laughs> Jeszcze inny, ale zobaczmy, czy na pewno. No właśnie, i dobrze mi się snuje. Kochani, mamy kartę Królowej Mieczy i mamy w tej sytuacji tutaj jakieś dwie postaci, moi drodzy. To znaczy mogą być to dwie postaci, tak, dwie osoby. Mamy dwie kobiety i tutaj jakby jest w tym momencie jakaś być może sytuacja, w której dana osoba, że tak powiem, bardzo mocno planuje swoje własne życie, nowe życie całkowicie, gdzie będzie mogła poczuć się stabilnie i bezpiecznie, ale moi drodzy, może być też taka sytuacja, jak on się zachowa wobec Was. I teraz tutaj sobie dołożymy, bo może taka być opcja, w której ta osoba ma dwie opcje, ma dwie kobiety. Załóżmy, że to jest facet, może mieć dwie kobiety i teraz co? I zaraz zobaczymy, co ta Królowa Mieczy tutaj chce pokazać. Aczkolwiek, moi drodzy, to jest wątek taki, że mogą być dwie osoby, ale może też tak być, że ta karta w ogóle nie pokazuje osoby, tylko po prostu generalnie pokazuje strategię w tym zakresie, tak? Strategię w tym, jak tego dokonać, planowanie, szacowanie, kochani, w pewien sposób mądrość życiową, którą ta osoba może wykazywać. Dlatego sprawdzimy. I mamy giermka kielichowego, kochani, a więc osobę, która, osobę, nie osobę, stan takiej, bym powiedziała, motylków w brzuchu, słuchajcie, jakiegoś takiego klimatu tutaj bardzo mocno takiego rozmarzonego, tak, bo tutaj nasz facet na tej karcie bynajmniej jest taki rozmarzony, jest tutaj taki zakochany w pewien sposób, dążący i kierujący się tutaj, powiedziałabym, kochani moi, uczuciami.
Innymi słowy, być może tutaj ta karta wcale nie pokazuje, że to są jakieś sytuacje wyborowe pomiędzy kimś a kimś, bo w sumie nie mamy tutaj kart wyboru, tak? Bardziej może to być takie jakby rozmyślanie bardzo takie, powiedziałabym, konkretne, ale podyktowane uczuciami, co tutaj zrobić albo w jaki sposób tą sytuację pociągnąć dalej. Zobaczmy tą gwiazdę. A gwiazda pokazuje kartę świat, a więc kartę tak naprawdę otwartości, kochani, na Was. Więc jeżeli my się pytamy, jak on się wobec Was zachowa, powiedziałabym, że bardzo mocno otwarcie, bo karta świata pokazuje taką sytuację, w której ta osoba chciałaby otworzyć całkowicie nowe drzwi, otworzyć się na Was, otworzyć się w ogóle na jakieś nowe możliwości, które być może tutaj są poplanowane albo zaplanowane, moi drodzy. Właśnie i na tym jest karta kochanków, a więc karta, słuchajcie, ludzi, którzy bardzo mocno się kochają i chcieliby w pewien sposób, no tutaj ze sobą być, albo przynajmniej nasz mężczyzna tutaj, albo też tudzież kobieta, bo jeżeli oglądają to faceci, no to oczywiście kobieta w drugą stronę, która chciała czy chciałby z wami, kochani, być. Więc jeszcze raz podsumowanie. Jak on się wobec was zachowa? Sądzę, że będzie robił wszystko, planował i rozmyślał, jak dokonać sytuacji, w której mógłby stworzyć coś bardzo poważnego z wami, moi drodzy, ponieważ jest wami olśniony, ponieważ jesteście jego spełnieniem marzeń, ponieważ on czuje, że jesteście jego bratnią, kochani, duszą, dla której z miłości chciałby z wami być. Fajnie, co? No, czy mi się podoba bynajmniej. A co mamy na spodzie? Poczekajcie, sobie tak jeszcze tutaj rzucę okiem. Dobra, na spodzie też są fajne klimaty. Nie będziemy tutaj, słuchajcie, zaglądać zbyt głęboko. Skupmy się na tym, co jest. Więc, moi drodzy, jedyneczki, zachowania możecie spodziewać się fajnego. Dobrze, dobrze. No to cóż, zwijamy Was. Dobra. Ok, i tu przestawiamy Was i wchodzi nam na plan dwójeczka. I moi drodzy, jakiego zachowania możecie się spodziewać ze strony kogoś w waszym kierunku, tak? Uj. Zaczynacie kartą odejścia, zostawienia tego, co jest. No.
No dobra, ale nawet jeżeli jest odejście, to jest wielkie comeback, bo mamy znowuż powrót, kochani, z powrotem. To znaczy tak, karta szóstki kielichów mówi znowuż też o karmiczności, więc mogą się również tutaj spotkać, słuchajcie, relacje, które są te relacje, kochani, również albo bliźniaczymi duszami, względnie są to relacje karmiczne. Moi drodzy, ósemka kielichowa mówiąca o tym, że dana osoba być może odeszła od Was już, a teraz do Was z powrotem wróciła, albo też tudzież odeszła od Was, ale trzymają ją jakieś sprawy związane z dziećmi, bo tutaj też no, te dzieciaki bardzo mocno biją. Może też również mieć jakieś sentymenty albo ewentualne jakieś miłe wspomnienia z Wami, kochani, też związane. Ale dobra, dorzućmy sobie jeszcze jedną kartę, bo ja tu gadam, nie wiadomo. <laughs> Słuchajcie, <laughs> no właśnie, trochę to tak wygląda na tej zasadzie. Jakiego zachowania możecie się spodziewać? Słuchajcie, tego, że ta osoba w pewien sposób oddaliła się od Was, ale być może wróciła z jakichś pewnych przyczyn. Zaraz zobaczymy, co ta karta nam tutaj chce pokazać. Mogą to być dzieciaki, słuchajcie, mogą to być tego typu jakieś sentymenty związane tutaj z jakąś sytuacją powiązaną z Wami, ale moi drodzy, niewątpliwie tej osobie może z czymś być bardzo ciężko. Może jest ciężko całkowicie odejść, bo to są takie, wiecie co? Ja mam takie wrażenie, nie wiem, czy takie osoby się tutaj znajdą, tak jakby ktoś odchodził i wracał, odchodził i wracał. Taki, wiecie, wracacz w kółko Macieju, tak? Na tej zasadzie, że odchodzę, pieprzę to wszystko, nie chcę tego, nie wystarcza mi to, chcę odejść, ale za chwilę wraca. A jak wraca, to powoduje ciężar, gdzie sam on może być obciążony tym wszystkim, bo nie potrafi jednoznacznie którąś z dróg wybrać, albo wracam, albo odchodzę i z tego powodu jest ciężko, ale też jednocześnie może Wam przynosić pewnego rodzaju ciężar poprzez swoje niezdecydowanie, czego on chce. Tak, to trochę, słuchajcie, ja widzę. Może to się tyczyć relacji rodzinnych. Pod spodem karta rodziny i właśnie wyborów, wahania się, co dalej z tym tematem zrobić. Ale podokładajmy sobie, kochani. Co mi tutaj chce pokazać ósemeczka kielichowa? No właśnie, ósemeczka kielichowa pokazuje zastój. Sytuację niemożności zrobienia czegokolwiek. To jest taka sytuacja, w której po prostu ktoś ma brak siły do czegokolwiek. I ten brak siły tutaj fizycznie może się pojawiać, albo może nawet odchodzić ta osoba, nie chcieć tego, dlatego że po prostu nic tutaj się nie odbywa i nie dzieje. No dobra, ale czemu wraca? 6 kielichów.
Bo słuchajcie, królowa monet i to może, jeżeli to chodzi o jakąś osobę, może to chodzić o was i o to, że wy jesteście partnerką stałą i wówczas tą kartę będę czytała jako kartę dzieci, więc w pewien sposób jakieś zobowiązania mogą kierować tą osobę z powrotem do tego miejsca, czy też jakieś wspomnienia wiążące tutaj tą osobę z wami. Poczekajcie do tej królowej monet, jeszcze jedną kartę wam dociągnę. Rydwan. No właśnie, i to są takie jakby ciągoty, słuchajcie, ciągoty. Ja bym powiedziała, że ta osoba, wiecie co, albo to jest jeszcze inaczej, może też taka być sytuacja, w której ta osoba odeszła od was, ale ona wraca co jakiś czas. Wraca, ale na zasadzie przyjeżdżam, ponieważ mam pewne zobowiązania, być może względem dzieciaków i ona podróżuje. Wy możecie, kochani, nawet być w takiej sytuacji rozdzielenia, to znaczy, że załóżmy, kogoś nie ma przez cały tydzień i przyjeżdża na przykład na weekend, tak? Albo też tudzież nie ma go przez kilka dni, przyjeżdża znowuż na jakiś czas. I to jest takie podróżowanie w te i nazad, ale fizycznie ta osoba jest od was oddalona. Ona, wiecie co? Nie wiem, może być oddalona, ponieważ jesteście w tym rozstaniu, ale może też tak być, że ona z jakichś pewnych przyczyn oddaliła się od was, bo ponieważ tu jakieś pewne rzeczy są... Słuchajcie, te kielichy są rozpieprzone, więc ja wam powiem, pokażę wam nawet zresztą, bo tutaj może nie widzicie, ale te kieliszki są co niektóre porozwalane i ta osoba wie o tym, że nie uda się tego tak sklecić, jakby mogło się wydawać. I ta osoba wraca do was, przyjeżdża do was, bo na co dzień z wami nie mieszka, załóżmy, trzymają ją pewnego rodzaju sentymenty, ale jednemu i drugiemu z was może z tego powodu być ciężko, bo jest to pewnego rodzaju obciążenie i dla was, i dla tej osoby. Zobaczmy do tej dziesiątki buławowej. No właśnie. Dziesiątka buławowa pokazuje, słuchajcie, złamane serce. Tu jest sytuacja naprawdę jakiegoś ciosu emocjonalnego, jakiejś takiej sytuacji, w której jest ciężko, bo za dużo ran powstało. Jest ciężko, bo jest jakiś ból, kochani, fizycznie. Być może ktoś coś robi, bo musi, ale niekoniecznie, kochani, chce, tak? No są nieraz, słuchajcie, takie sytuacje i powiem wam szczerze, no, że to nie jest do końca dobre ani dla jednej, ani dla drugiej strony, no chociażby z tego powodu, że jedna strona cierpi, bo nie może dostać tego, czego by chciała, a druga z kolei nie chce dać, bo nie czuje i w tym momencie jest to takie po prostu, no słuchajcie, na dłuższą metę to jest do wykończenia, tak? Ja naprawdę nie chciałabym się w takiej sytuacji znaleźć. Bądź co bądź, te trzy miecze tu mogą wskazywać właśnie na taki ból z jakiegoś pewnego powodu, który strasznie ciąży, który w pewien sposób naprawdę jest tutaj nie do zniesienia. Jest z tym strasznie ciężko, moi drodzy.
No właśnie, może to być ból spowodowany tym, że dana osoba chciałaby nowej drogi, chciałaby coś rozpocząć, chciałaby zacząć coś od zera, ale w pewien sposób musi kursować pomiędzy dwoma światami, kochani. Może to być też ból spowodowany dzieckiem, bo karta głupca to jest również dziecko, moi drodzy. No i tutaj w tej sytuacji, no może też taka sytuacja właśnie być, że tak jak tu powiedziałam, że są powroty, bo mamy coś wspólnego razem i to mogą być te dzieci i ta osoba jest strasznie tym obciążona, ale nie chce w pewien sposób zrobić zawodu, trudności, boli go to, gdyby mógł, załóżmy, no faktycznie tu fizycznie do końca odejść i nie wracać w kółko Macieju. Ja pierdzielę, co to za rozkłady są, słuchajcie. Jeszcze coś zobaczę. I słuchajcie, <laughs> powiem wam, że nie dość, że ta osoba tutaj się od was oddala w jakiś pewien sposób, bo czuje, że nic się kompletnie tutaj nie zadziewa i nic się nie zmieni, to jeszcze, słuchajcie, może to być podyktowane mega wkurzeniem się o coś. Może też być podyktowane mega strachem. Nie wiem, bo też taka sytuacja może być, że on może chcieć odejść, ale się boi, załóżmy. Ale przede wszystkim diabeł, słuchajcie, tutaj jest coś namotane, to jest jakaś toksyczny klimat, który może was, słuchajcie, bardzo mocno dociążać. Słuchajcie, nie, dobra, słuchajcie, kończę ten rozkład. Mam nadzieję, że tutaj, słuchajcie, nie znajdą się takie osoby, które, o matko, no są w takiej sytuacji właśnie dosyć ciężkiej, takiego wracacza, powracacza i słuchajcie, tak w kółko Macieju, tylko osoby, która... No nie, dobra, słuchajcie, mam nadzieję, po prostu, jeżeli macie takie coś, kochani, i macie taką osobę, która nie potrafi się zdecydować, czego chce i załóżmy, odchodzi od was i wraca i tak w kółko Macieju i was to przez to obciąża, my jesteście tym zmęczeni już, to moi drodzy, czas się rozmówić. Trzeba pogadać, trzeba w pewien sposób, słuchajcie, wyprostować tą sprawę, bo się powykańczacie na dłuższą metę, tak? Zwyczajnie. I tutaj fizycznie naprawdę coś trzeba z tym tematem zrobić, bo ja tutaj widzę dużo trudu, dużo znoju, dużo cierpienia z tego powodu, bo ktoś po prostu no, lawiruje, ale pamiętajmy, że tej osobie lawirującej też może być z jakichś pewnych przyczyn ciężko, więc dobrze by było poustawiać, kochani, klocki. Tak to widzę. I moi drodzy, dajcie mi znać w komentarzu, kto się tutaj w tej dwójce odnalazł. Mam nadzieję, że tych osób naprawdę nie będzie zbyt wiele. No i kochani, buziaki.